I uzdalniał do dawania o nim świadectwa, aby poszerzyło się grono jego prawdziwych czcicieli. I choć wiele zrobiliście w tej sprawie, to czeka nas jeszcze ogrom pracy, która nie jest łatwa, bowiem w szerzeniu kultu świętego Andrzeja Boboli przeszkadza szatan i jego królestwo. Bo pewnych wydarzeń nie da się rozumnie wyjaśnić. Oto one: napad Tatarów na Strachocinę i spalenie dokumentów. To było trzydzieści trzy lata po urodzeniu Andrzeja. Mija akurat w tym roku czterysta lat. Pomyślcie, że sąsiednie parafie też Tatarzy na nich napadli, ale tam tylko zrabowali kościół, a w Strachocinie nie tylko, że zrabowali kościół, proboszcza spalili żywcem w jednej, jedynej parafii.